Witajcie. Długo nie nagrywałem, ale to, e, przez ten tydzień e, zdąż-, zdążyłem być przeziębiony, więc e, wolny czas wykorzy-, e, wykorzystywałem na kurowanie się, e, więc e, jakoś tak, e, tak wyszło, że po prostu e, nie zdołałem przy-, przy-, przez ten czas e, niczego nagrać, no ale e, cały czas e, o was e, pamiętam i e, uzna-, po-, pomyślałem sobie, że dzisiaj e, koniecznie muszę e, ten f-, filmik nagrać, bo już e, tydzień e, od e, po-, e, po-, poprzedniego e, filmiku jest, więc e, dzisiaj, dzisiaj będzie e, ogólnie e, kolejny, e, kolejny e, w-, e, odcinek e, serii Politycznie. Będę mówił o zmianach w konstytucji, e, jakie według mnie e, powinny e, e, zajść. E, przede wszystkim e, oczywiście e, jestem zwolennikiem e, napisania e, od podstaw e, całkiem nowej konstytucji. E, uważam, że, mm, że ta konstytucja uchwalona przez rząd e, S L D e, koło, chyba w dziewięćdziesiątym, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok, to był szósty czy siódmy? A nie wiem, siódmy raczej, ale e, mogę się mylić. W każdym razie e, n-, konstytucja obecna jest nazywana konstytucją e, Aleksandra Kwaśniewskiego, e, bo rzeczywiście e, Aleksander Kwaśniewski e, ją forsował e, i, i e, nawet gdzieś, gdzieś mam e, broszurkę e, z tą konstytucją, e, którą e, ro-, rozsyłał do, do wszystkich rodzin e, kiedyś e, były prezydent Aleksander Kwaśniewski. No ale ta konstytucja e, wcale, wbrew temu, co mówi Komitet e, Obrony Demokracji, nie jest ża-, żadnym e, wielkim e, osiągnięciem ani e, czymś, e, czymś e, takim, e, e, czego nie można zmieniać ani e, ruszać i w ogóle jest święte. E, wręcz przeciwnie, to jest dość kiepska konstytucja. E, konstytucja, która e, tworzy e, system e, gabinetowy, e, taki parlamentarny, e, a według mnie e, przede wszystkim powinno e, tw-, tworzyć e, się e, silną władzę prezydencką. E, si-, silna wła-, władza prezydencka e, to było coś, co e, dobrego e, w, w drugiej Rzeczpospolitej. E, ta e, konstytucja z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku e, w sumie może miała jak-, e, jakieś sw-, e, e, ogólnie ta, e, ta władza sanacyjna, e, e, tej władzy sanacyjnej można było bardzo dużo zarzucić, ale sama konstytucja i idea systemu prezydenckiego akurat e, była jak najbardziej ok-, okej, e, i w tym kierunku e, można by, by właśnie e, pójść. E, już zresztą mówiłem w poprzednim w-, e, filmiku, że mm, system prezydencki, więc połączyć e, w stosunku do, do tego, co jest teraz obecnie, połączyć kompetencje premiera i prezydenta i nadać e, To prezydentowi, prosta piłka. Kolejna rzecz, co jest nie tak w tej konstytucji. Na pewno problemem w, w konstytucji jest y, ilość posłów, senatorów, tego jest pełno tych y, na taki dość niewielki kraj mamy więcej parlamentarzystów niż, niż znacznie większy na przykład Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, więc to jest absurd. Ale powiem wam, że ja bym w ogóle taki plan minimum to jest zmniejszenie ilości posłów i senatorów, ale to jest plan minimum oczywiście. Wtedy jak, jakbyśmy to zmniejszyli, to, to na pewno ja bym również zlikwidował próg wyborczy i stworzył system prawdziwy, pro, proporcjonalny. Bo po prostu próg wyborczy powoduje, że, że, że nie wchodzą posłowie czy, czy parlamentarzyści, którzy mają poparcie, ale nie, nie wchodzą, bo, bo są z nie, nie z tej partii, która, która, z której powinni być, po, po prostu tylko z dużych partii, którzy, które mają pięć procent poparcia, mogą zostać parlamentarzystami. To, to, to jest absolutnie złe. Jeśli mój plan minimum by, by, by rzeczywiście zrealizować, to przede wszystkim ja bym w wyborach zlikwidował na listach wyborczych w ogóle wszystkie listy partyjne. Po prostu ka- każdy komitet mógł, ka- każdy po prostu obywatel, jakiś ilość tam obywateli mogłoby zgłosić swojego kandydata i by był dopisany na listę. I w nawiasie przy nazwisku nie byłoby nazwy partii, że, bo teraz to jest, tutaj akurat Kukiz, chociaż z samymi Jowami się nie zgadzam, to, się, to zgadzam się z jego, z jego określeniem partiokracja, bo rzeczywiście teraz jak, jak są listy partyjne, to to jest taka partiokracja właśnie. Jedna lista kandydatów, alfabetycznie posortowanych kandydatów. Jak ktoś chce go zagłosować na kandydata z danej partii, to niech przygotuje się do wyborów, niech przed pójściem do e, lokalu e, przygotuje się, jaki jest kandydat e, e, tego e, e, jego ulubion, ulubionej platformy, czy PiSu, czy nie wiem, jakiegoś innego syfu. E, I niech sobie, e, niech sobie zagłosuje na tego kandydata, ale, ale nie może być tak, że, że już w lokalu wyborczym przy kandydacie w nawiasie jest nazwa partii i człowiek patrzy tylko na, na, na tą nazwę partii, a nie na, na imię i nazwisko i na kandydata. Niech się człowiek przed pójściem do wyboru przygotuje, pozna wszystkich kandydatów i pomyśli, który kandydat jest, go będzie najlepiej reprezentował, bo o to chodzi przecież w demokracji, a nie o to, żeby głosować na jakąś partię przeciwko innej partii. No. Poseł to jest poseł. My posyłamy posła do, do Sejmu, żeby nasze interesy reprezentował w tym parlamencie. Nie może być tak, tak być, że, że on reprezentuje interesy partii, a nie nasze. Więc jak mówię, wtedy likwidacja w ogóle na list, list partyjnych i likwidacja nazwy partii w ogóle Na, na tej liście kandydatów. To, to by był taki plan minimum i mniej oczywiście tych posłów i senatorów. To by był plan minimum. A plan maksimum to całkiem zlikwidować Sejm. Zostawić Senat w takiej formie, jak mówię, czyli z taką listą kandydatów bez, bez nazwy partii w, nawia- w nawiasach, ale Sejm zlikwidować i dać głosować po, po prostu obywatelom nad każdą ustawą w systemie komputerowym. Po prostu. Każdy by byłby posłem zainteresowany. Ewentualnie można by pomyśleć, czy, czy każdy, zanim by został posłem, musiałby przejść jakiś test, ale test jak najbardziej obiektywny, czyli na przykład ze znajomości konstytu- konstytucji, bo coś, żeby nie, nie dało się zmanipulować i, i części obywateli po prostu od tego systemu jakby od, odrzucić, chociaż po, po, powinien być po prostu powszechny dla, dla wszystkich, którzy się, się do tego chociaż w, w jakimś stopniu nadają. I każdy obywatel głosowałby nad każdą ustawą, ale mógłby się również zrzeszać w dowolne partie, czy organizacje takie. Wystarczyło na przykład, że, że dwie osoby stworzą sobie o jakiejś nazwie organizacji i, i wtedy lider tej organizacji by, by ustawiał, jak, jak jest preferowane głosowanie na, nad każdą ustawą według tej partii. I, i wtedy jeśli członek tej, tej jakby organizacji by nie kliknął na własne głosowanie, niezależne od, od tego, co robi partia, i by nie ustawiał, po prostu by nie miał czasu, załóżmy ktoś, jakiś Jan Kowalski nie ma czasu głosować i zaufa na przykład jakiemuś no, z, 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 załóżmy jako, jak, komuś po, po prostu jakiemuś, załóżmy, że, że ja bym stworzył sobie taką organizację i by kilku moich widzów do niej dołączyło i wtedy jak, jeśli sami by nie, nie głosowali na, nad różnymi ustawami, to, to, to mój głos nad tymi ustawami by był zaliczany jako ich, ale w każdej chwili mogliby wy, wyjść z tej, z tej organizacji jakby mini i w każdej chwili mogliby głosować inaczej niż ta organizacja chce. Ale tylko po prostu jeśli by się do tego systemu nie logowali i nie wybierali własnego głosowania, to by głosowali jak ten lider, do, do którego dołączyli. I w ten sposób istniejące partie mogłyby dalej istnieć w tej samej formie, ale, ale wtedy musiałyby dbać o wyborców cały czas, bo, bo w każdej chwili mógłby ten, ten wirtualny poseł, czyli obywatel, wyjść z tego klubu poselskiego i wejść do konkurencyjnego albo stworzyć nawet, nawet swój własny, więc wtedy na pewno te partie w jakiejś formie obecnej mogłyby się utrzymać, ale, ale byłoby to już zupełnie inaczej. Według mnie, jak, jak chcemy iść w stronę demokracji i wierzymy, że, że obywatel powinien rządzić krajem, teraz mamy już takie warunki technologiczne, że można by było to robić systemem informatycznym. Nie, nie trzeba przez demokrację zrobić przedstawicielskiej, tylko demokrację bezpośrednią, bo to, co ja mówię, to jest maksymalna forma demokracji bezpośredniej. Czyli demokracja taka, że obywatele są posłami i głosują nad ustawami, zgłaszają propozycje różnych ustaw, po prostu mają prawo jak posłowie przez system komputerowy. Jestem ciekawy, co wy sądzicie o tym systemie, o którym mówiłem, bo, to, bo plan minimum był inny, to, to jest taki plan maksimum, pełna demokracja bezpośrednia, ale myślę, że w tym kierunku można było pomyśleć, bo w tej chwili demokracja pośrednia powoduje, de facto tworzy system, w którym rządzą kliki i obywatel jest daleki od władzy, czyli to jest w imię demokratycznych haseł realizowana jest antydemokratyczna polityka, więc jeśli wierzymy w demokrację, rzeczywiście wierzymy w jakąś demokrację i chcemy e, tworzyć demokrację, to, to w tej chwili już jest, e, już jest e, przez rozwój techniki możliwość realizacji demokracji bezpośredniej, bo pośrednia demokracja po co powstała? Bo dawniej e, człowiek... E, e, ciężko było dojechać na przykład do stolicy na, y, zwykłemu obywatelowi, więc y, wysyłał swojego przedstawiciela, posła, który pojechał i w jego imieniu coś tam robił. Teraz już nie jest to potrzebne. Każdy może bezpośrednio swoją wolę wyrazić w takim systemie informatycznym. Oczywiście ten system musiał być dobrze zabezpieczony kryptograficznie. Bardzo dużo pieniądze powinny być wydane na stworzenie tego systemu informatycznego, y, żeby on, y, bo od tego zależałoby bezpieczeństwo całego kraju, więc wi- wiadomo. Ale oczywiście konieczny by był też system prezydencki w połączeniu z tym, bo władza parlamentarna nie byłaby taka silna, bo y, przez to, że, że, że obywatele by nad wszystkim głosowali, często mogłoby się zmieniać jakby y, większość, y, w każdej sprawie była większość jakby inna, y, więc trzeba było, y, władza ustawodawcza nie byłaby silna, to trzeba by było w zamian w, y, bardzo wzmocnić władzę wykonawczą. Władza prezydenta powinna być wtedy bardzo duża w opozycji do słabszej władzy ustawodawczej, która by była bardziej demokratyczna, ale jednak słabsza. Więc ten system musiałby być w pakiecie z systemem prezydenckim koniecznie. I oczywiście Senat mógłby wetować ustawy tego obywatelskiego Sejmu, ale obywatelski Sejm później odrzucać weta jakimś tam stosunkiem głosów. Tak ja to widzę. Dobrze, to jeśli chodzi o ten system prezydencki i ten kształt parlamentu, to już mamy. Co jeszcze chciałbym zmienić w konstytucji? Na pewno chciałbym do konstytucji dodać konstytucyjny zakaz deficytu budżetowego. Jakim prawem państwo może zadłużać swoich obywateli w jakichś komercyjnych bankach, później bankierzy biorą procenty od naszych podatków? No przepraszam bardzo. Deficyt budżetowy, dług publiczny to jest zło, zło w czystej postaci, zło, zło i zło. No i <laughs> tak uważam po prostu. Dlatego konstytucyjnie zakazać deficytu budżetowego należałoby.
Koniecznie. Więc, więc tutaj, tutaj po prostu zadłużanie i nie tylko na, na na przykład szczeblu centralnym, bo, bo to również na szczeblu miejskim, na przykład Toruń to jest jedno z niestety z najbardziej zadłużonych miast. Mieszkam w Toruniu i też mi się to absolutnie nie podoba. Nie wiem, u nas na naszego prezydenta Torunia to głosuje siedemdziesiąt procent, procent mieszkańców, wszyscy w niego widzą, w nim widzą jakichś zbawców od S L D po, po fanów ojca Rydzyka głosują na naszego prezydenta. To jest w ogóle jakiś absurd, to jest ten, ten nasz prezydent Torunia to jest ciekawa osoba, bo zjednał od lewa do, do prawa wszystkie środowiska, a ja kompletnie nie widzę nie widzę po prostu tego, nie wiem, na czym polega fenomen tej osoby, bo, bo zadłuża nasze miasto i ja bym absolutnie na, na, nasz, na, na tego prezydenta to Torunia nie zagłosował i nie głosuję nigdy za, za nim po, po prostu. Więc zakaz, ale wracając do meritum, zakaz zadłużania także na szczeblu samorządowym. Po prostu żadnych długów publicznych, żadnych deficytów, koniec z tym, koniec, koniec, koniec. Nie zadłużajmy naszych państwa, żeby nasze dzieci musiały spłacać to. Co jeszcze, jeśli chodzi o konstytucję? Ja bym wpisał e, Hmm, e, co, o, o czym zapomniałem powiedzieć? O sądownictwie oczywiście, bo teraz już zapisy konstytucyjne o władzy sądowniczej tworzą z tej władzy zupełnie klikę, której w żaden sposób nie da się kontrolować. A jak mamy mieć ustrój demokratyczny, to niech sędziowie będą wybierani demokratycznie po prostu. I niech nie będzie rzeczywiście niezależność sędziów od polityki, więc niech nie wybiera żadnych ciał sędziowskich Sejm ani Senat. Ani, Sejm Obywatelski też nikt nie wybiera, ani Senat ten, który ja, który ja bym stworzył też, niech nie wybiera. Niech nie wybiera prezydent, tylko niech wybierają ludzie w wyborach. Po prostu na, na sędziego sądu rejonowego niech wy, wybierają ludzie z tego rejonu, no i tyle. Po prostu niekarani ludzie powinni głosować na sędziów o nieposzlakowanej opinii, nie wiem, można jakieś tam warunki dać, żeby ludzie, ludziom, którzy, którzy w tych wyborach mogą brać udział. No i to jeśli chodzi o sędziów, to jest to. Oczywiście nie wiem, wy, wywaliłbym z konstytucji ten akapit, który, który mówił o tym, że Polska jest demokratycznym kraj, państwem prawa reprezentującym nie, jakiś Chyba realizującym o zasady społecznej gospodarki rynkowej. I na tej podstawie Trybunał Konstytucyjny obecnie może wszystko udowodnić. Wszystkie sprzeczne ze sobą tezy może podciągnąć pod, pod ten punkt. Oczywiście trzeba go by było go wywalić, bo to jest kpina i absurd po prostu. De facto można by się zastanowić, czy, czy dodać do konstytucji taki, taki zapis w myśl tego, co ja mówiłem, że jestem przeciwny aborcji, że, że życie po prostu ludzkie zaczyna się z momen- w momencie poczęcia. Jakby dodać to, to po prostu wszystkie ustawy antyaborcyjne inne już by były niepotrzebne i po prostu wypływałoby to już z konstytucji, to może warto było to rozważyć, ale to już jest taki projekt bardziej kontrowersyjny, można było pochylić się i podyskutować tyle, że merytorycznie, a nie w, w emocjach, bo dyskusja o aborcji za często kończy się na okopowa- okopaniu się na swojej pozycji, na walce emocjonalnej z, z przeciwnikiem, a nie na rzeczowej, merytorycznej dyskusji. Więc ja to zostawiam tutaj do dyskusji, można podyskutować, nie upieram się, jeśli chodzi o ten punkt. Zastanawiam się, na pewno są jakieś drobniejsze poprawki. Ja bym de facto miałbym, już kiedyś nawet zaczynałem taką zabawę, wziąłem konstytucję naszą i punkt po punkcie kasowałem to, co mi się nie podoba i zmieniałem. Mógłbym taką konstytucję po prostu swoją własną napisać, no ale po co? Nikt mi, nikt mnie nie, nie wybierze i nie, nie pozwoli stanowić prawa, więc po co mam, mam pisać własną konstytucję? Mogę z wami porozmawiać i, i po prostu pomówić, jakie są, są, są moje ustrojowe po, po prostu propozycje, no ale pewnie w tej konstytucji bym zawarł też zakaz prowadzenia przez państwo działalności gospodarczej, za wyjątkiem prowadzenia lasów państwowych. Ja bym, jeśli chodzi o działanie państwa gospodarcze, to ja bym tylko właśnie lasy państwowe zachował jako jedyny wyjątek i w ogóle państwo działalności gospodarczej nie powinno prowadzić, bo na styku biznesu i polityki największe są afery, największa kradzież i to naszych pieniędzy. A właśnie, można by było w konstytucji wpisać jakiś e, maksymalny próg e, podatków, na przykład, że, e, że państwo nie może nikomu zabierać więcej niż na przykład dziesięć procent dochodów. A to by był fajny punkt w konstytucji, nie? No, to, to dopiero teraz mi wpadło do głowy, żeby tak chronić przed e, grabieżą e, obywatela. Teraz ponad pięćdziesiąt procent się bierze każdemu podatków, ściąga i, i, i te pieniądze później są rozkradane na, na tym styku polityki i biznesu, no i co? I, i de facto powoduje to redystrybucję dóbr od zwykłych, zwykłych obywateli do najbogatszych.
Tak, tak działają te podatki wtedy. Oczywiście deklaratywnie to podatki mają odwrotnie, mają do, do biednych mają trafić te pieniądze, no <laughs> ale trafiają do biednych. No widzicie, jak trafiają do biednych. To jest propaganda level hard, no, no co, co zrobić? No, tak się trochę do, do tego filmiku nie, nie przygotowałem, może jeszcze jakbym wpadł na jakieś kolejne punkty, ale to tak ogólnie jeśli chodzi o zmiany ustrojowe, to, to na pewno najważniejsze nakreśliłem. No to, to ch- chyba póki co wszystko. Jeśli interesuje Was ten temat, to mogę cały czas go rozwijać, nawet... O, to by był dobry challenge dla Was, jak, jak będzie kiedyś na kanale tysiąc subów, to mogę napisać własny projekt konstytucji nawet. <laughs> No ale do tysiąca subów to jeszcze daleko. Ostatnio ja też zaniedbałem kanał, nie nagrywam, to i subów brakuje. No, dzięki, że oglądaliście ten filmik. Jak wam się podobał, to łapka w górę i komentujcie, piszcie, co, co wy uważacie na, na ten temat, na temat moich propozycji ustrojowych i trzymajcie się. Na razie.